Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie magazynu miejskiego.
Kilkaset osób uczestniczyło w obchodach osiemdziesiątej rocznicy akcji Burza i bitwy na Kałużówce. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą polową pod przewodnictwem księdza Bogusława Sobusiaka, proboszcza parafii, pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Gumniskach.
Dziś pamięcią wracamy także do tragicznych czasów drugiej wojny światowej, a w sposób szczególny do tych chwil, które rozegrały się tutaj, na polanie Kałużówka, podczas bitwy Burza. Wspominamy ofiary straszliwego terroru, bohaterskie postawy tych, którzy walczyli o wolność.
Homilię wygłosił ksiądz porucznik prałat Józef Piech.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczął się dramat drugiej wojny światowej. W naszej Polsce niebo stanęło w płomieniach. Od wybuchu bomb zadrżała ziemia. Nie trzeba było długo czekać, by prawie cały europejski dom rozkołysał się i runął. Działania wojenne swoim zasięgiem objęły większą część Azji i północną Afrykę oraz Atlantyk i Pacyfik, powodując śmierć dziesiątek milionów istnień ludzkich, w tym około sześć milionów mieszkańców naszej ukochanej ojczyzny. Nie sposób policzyć rannych i zaginionych oraz tych, którzy zostali dotknięci represjami, wywózkami, aresztowaniem w więzieniach i obozach. Zniszczeniu uległy całe środowiska ludzkiego życia i zabytki ogromnej wartości hi- historycznej.
Po nabożeństwie nastąpiła część oficjalna. Gości przywitał Adam Pieniążek, wójt gminy Dębica. W związku z obchodzoną w tym roku osiemdziesiątą rocznicą bitwy oraz z okazji czterdziestolecia wzniesienia pomnika na Kałużówce, Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej w Dębicy wystąpił z wnioskiem o przyznanie odznaczeń dla podmiotów i instytucji, które od lat wspólnie organizują uroczystości patriotyczne i wydarzenia upamiętniające historię związaną z tym wyjątkowym miejscem.
Medalami wyróżnione zostały cztery samorządy oraz cztery instytucje i organizacje. Honorowe odznaczenia z rąk Anny Wadas, córki żołnierza Armii Krajowej, wiceprzewodniczącej Głównej Komisji Rewizyjnej Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej oraz Macieja Małozięcia, wiceprezesa Zarządu Okręgu Tarnów Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, odebrali w imieniu powiatu dębickiego starosta Piotr Chęciek.
osiemdziesiąta rocznica bitwy pod, na Kałużówce, która była z kolei konsekwencją osiemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu pierwszej, drugiej wojny światowej, które, którą też dzisiaj obchodzimy. Hitlerowskie Niemcy, czy szerzej Niemcy, jako naród, jako państwo napadły na pozostałą część świata, rozpoczęły od Polski tak oficjalnie wojnę, no bo wcześniej przecież był Anschluss Austrii, zajęcie Czech, ale taka wojna skalowa już z mordowaniem cywilów i, i czymś, co na skalę pewnie niespotykaną nastąpiło w Europie, nastąpiła pierwszego września. A dziś rzeczywiście spotykamy się jak co roku na Polanie Kałużówka, gdzie dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku miała miejsce jedna z największych bitew Armii Krajowej, państwa podziemne, Armii Państwa Podziemnego, która się tutaj, którą tutaj stoczyli Polacy. Pan pułkownik Adam Lazarowicz i pan pułkownik Ludwik Marszałek zostali zamordowani po wojnie przez sowieckie władze. Czyli mamy taki przykład rzeczywiście zakłamywania historii przez te lata i eliminacji osób, które były prawdziwymi bohaterami i starali się walczyć o wolną Polskę.
W imieniu miasta Dębicy odznaczenie odebrał burmistrz Mateusz Kutrzeba.
Jestem przede wszystkim wzruszony i dumny z tego, że miasto Dębica otrzymało odznaczenie od Światowego Związku Armii Krajowej.
Zachęcamy Państwa do zabrania ze sobą okolicznościowej broszury historycznej wydanej z okazji osiemdziesiątej rocznicy akcji Burza oraz bitwy na Polanie Kałużówka.
Jest to nagroda dla całej społeczności miasta, dla burmistrzów poprzedniej kadencji, dla radnych nowej kadencji, ale też poprzedniej kadencji.
Ceremoniał patriotyczny odbył się przy udziale trzydziestego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty imienia podpułkownika Adama Lazarowicza, pseudonim Klamra w Dębicy.
No, miasto Dębica od lat jest współorganizatorem tych pięknych uroczystości tutaj. Ja się bardzo cieszę, że mieszkańcy jak zwykle nie zawiedli. Naprawdę mamy dzisiaj tłumy mieszkańców powiatu dębickiego na tej polanie.
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi odprowadzenie wojskowej asysty honorowej oraz pocztu sztandarowych do melodii Warszawianki.
Pogoda się udała, także to też jest bardzo ważne i cieszę się, że w tą osiemdziesiątą rocznicę bitwy na Kałużówce i osiemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu pierwszej wojny światowej mieliśmy okazję wspólnie w trakcie mszy świętej, wspólną modlitwą i zaraz wspólną zabawą w trakcie pikniku historycznego uczcić pamięć tych, którzy przelali tutaj w tym miejscu krew, żebyśmy mogli żyć w wolnym kraju.
Proszę wszystkich Państwa o powstanie.
Kolejne odznaczenia w imieniu gminy Dębicy odebrał Adam Pieniążek, a w imieniu miasta i gminy Pilzno burmistrz Tadeusz Pieczonka.
Naszym obowiązkiem jako samorządowców, jako ludzi odpowiedzialnych za samorządy i za również wychowanie i edukację młodzieży, chcemy, aby w sposób bardzo uroczysty tutaj tą Jeszcze okrągłą rocznicę w tym roku, osiemdziesiątą bitwy na Kałużówce, uczcić, uczcić pamięć tych, którzy tutaj ponieśli największą ofiarę swojego życia i tych, którzy walczyli z niemieckim okupantem osiemdziesiąt lat temu. Dlatego mamy i poczty sztandarowe ze wszystkich szkół podstawowych, ponadpodstawowych, mamy młodzieżowe drużyny pożarnicze, mamy bardzo dużo młodzieży i mamy bardzo dużo e, również dzieci, żeby właśnie zaszczepić tą, to kultywowanie pamięci w tym młodym pokoleniu, bo my jesteśmy świadomi tego, co się wydarzyło. Nasze, moje pokolenie, moi rodzice mnie tutaj dość e, regularnie jeszcze w latach osiemdziesiątych e, e, przyprowadzali i były msze jeszcze takie w bardzo, e, bym powiedział, polowych warunkach przez księdza Boryczkę, proboszcza, prowadzone w osiemdziesiątych latach, w dziewięćdziesiątych. Potem to nabrało takiego uroczystego, uroczystego samorządowego charakteru, co mnie bardzo cieszy, że właśnie samorządy i gmina Pilzno, gmina Dębica, powiat dębicki, miasto Dębica aktywnie włączają się właśnie w kultywowanie tej pamięci i uczczenie tych bohaterów naszych ziem lokalnych na Kałużówce, bo tutaj ginęli ludzie ze wszystkich miejscowości okolicznych osiemdziesiąt lat temu.
Odznaczono także parafię pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Gumniskach, Lasy Państwowe Nadleśnictwa Dębica, Publiczną Szkołę imienia Adama Lazarowicza w Gumniskach, Związek Strzelecki Strzelec Józefa Piłsudskiego, Jednostki Strzeleckiej z Dębicy. Rys historyczny przedstawił zastępca burmistrza miasta Dębicy Maciej Małozięć, który przypomniał, co wydarzyło się osiemdziesiąt lat temu.
W czasie tych czterdziestu siedmiu dni walk w ramach akcji Burza żołnierze dębickich zgrupowań piątego Pułku Strzelców Konnych Armii Krajowej przeprowadzili około dwieście pięćdziesiąt różnego rodzaju akcji bojowych, w tym dwadzieścia dziewięć potyczek z Niemcami rabującymi mienie. To trzy uderzenia na linie kolejowe, to trzy odbicia ludności, w tym spektakularne odbicie ludności Gumnisk w czasie pacyfikacji Gumnisk dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. To kilkadziesiąt ataków na transporty niemieckie. To wreszcie około trzydzieści wypadów po żywność w tym ostatnim końcowym etapie walk. Kulminacyjnym momentem walk w ramach akcji Burza na ziemi dębickiej była niewątpliwie bitwa na Kałużówce, stoczona dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Bitwę poprzedziło, poprzedził ostrzał artyleryjski przez, trwający przez cały dzień dwudziestego trzeciego sierpnia i przez całą noc z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego sierpnia.
O godzinie piątej rano, dwudziestego czwartego sierpnia, z kierunku południowo-wschodniego od drogi Braciejowa-Południk wyszło niemieckie natarcie. Działania opóźniające tam w lesie głęboko w Jarach prowadziły kompanie Franciszka Szary, a także drużyna saperów Zdzisława Chodackiego Migdała, samodzielny pluton Jana Deca Cebuli i Artura, Artura Cwena, pseudonim Ren, a także drużyna dywersyjna Władysława Strumskiego Brutusa. Kiedy Niemcy po kilku godzinach podeszli tutaj na polanę, wpierw uderzyli na zabudowania Gawlika, gdzie mieściła się, gdzie mieściło się kwatermistrzostwo, a także na szpital w zabudowaniach Niedzieli.
Kolejne przemówienie wygłosił Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego. Po wystąpieniach odbył się ceremoniał wojskowy w wykonaniu trzydziestego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty imienia podpułkownika Adama Lazarowicza w Dębicy z apelem pamięci i salwą honorową.
Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci w miejscu zroszonym krwią bohaterskich obrońców ziemi dębickiej, którzy umiłowawszy swą ojczyznę, złożyli na jej ołtarzu ofiarę własnego życia i stali się wzorem wierności Bogu i Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. osiemdziesiątą piątą rocznicę wybuchu drugiej, drugiej wojny światowej, osiemdziesiątą rocznicę akcji Burza i bitwy na Kałużówce. Pragniemy oddać hołd żołnierzom września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, żołnierzom Armii Krajowej oraz tym, którzy po wkroczeniu Armii Czerwonej na ziemię Rzeczypospolitej podjęli dalszą walkę o wolność obywatela i niezawisłość państwa, ginąc w imię wolności naszej ojczyzny. Stańcie do apelu!
Po ceremoniale wojskowym delegacje lokalnych środowisk złożyły wiązanki kwiatów przy pomniku. Tegoroczne obchody zorganizowali wspólnie powiat dębicki, miasto Dębica, gmina Dębica, miasto i gmina Pilzno, Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej w Dębicy, Nadleśnictwo Dębica oraz parafia w Gumniskach.
Żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Wstaje świt, już dzwonek wszystkich woła, raźny krok, to piątka nasza szkoła. Kochaj świat, on daje możliwości, w górę wzrok, idziemy ku przyszłości. Wstaje świt, już dzwonek wszystkich woła, raźny krok, to piątka nasza szkoła.
Miejskie uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego, których organizatorem była Szkoła Podstawowa numer pięć w Dębicy, odbyły się w Domu Kultury Mors. Włodarze miasta i powiatu życzyli uczniom i nauczycielom udanego roku szkolnego.
Ogólnie wszystkim uczniom oczywiście, nie tylko szkół podstawowych, ale średnich, życzę tego, żeby ten rok był dla nich jak najlepszy. Każdy ma jakieś cele, klasy maturalne, trzeba dobrze zdać maturę, ósme klasy, trzeba dobrze napisać egzamin ósmoklasisty. No i czerpać jak najwięcej. Są możliwości. W trzydziestym dziewiątym roku tych możliwości nie było. Trzeba było się cieszyć, że uda się przeżyć dzień za dniem, że przeżyje mama, tata, dziadek, babcia, brat, siostra. Więc dziś naprawdę choć trochę miejmy tej świadomości, że mamy wspaniałą, wspaniałą, wspaniały kraj, wspaniałą Polskę, wspaniałe możliwości, bardzo dobrą edukację, przede wszystkim bezpłatną, dostępną dla wszystkich. Więc korzystajmy, nie narzekajmy, nie marudźmy, uczmy się, bo nauka jest kluczem do wszystkiego, a ktoś, kto będzie miał otwarty umysł, osiągnie to, co sobie zamierzył. A myślę, że każdy z nas by chciał, żeby nasze życie było lepsze i ono będzie takie, jeśli będziemy dobrze realizować to, co jest najważniejsze, czyli zdobywać wiedzę przez całe życie.
Życzę, aby ten rok szkolny był dla nich wspaniały, żeby mieli otwarte umysły na naukę, na wiedzę, otwarte serca na swoich koleżanki, kolegów, nauczycieli, rodziców. Żeby był to rok piękny i bezpieczny i żebyśmy w równie dobrych nastrojach ten rok szkolny za dziesięć miesięcy mogli zakończyć. Natomiast rodzicom i nauczycielom, wszystkim pedagogom życzę przede wszystkim wytrwałości w dążeniu do celu, jakim jest kształtowanie tych młodych umysłów i charakterów, bo te osoby zaraz pójdą do szkoły średniej, zaraz wejdą na rynek pracy i to kształtowanie charakteru i umysłu w tak wczesnym wieku jest bardzo istotne.
Nowy rok, nowy etap to czas, kiedy można podjąć pewne postanowienia. Życzę wszystkim, aby te postanowienia dotyczące systematycznej nauki, osiągania coraz lepszych wyników, aby się spełniały, aby była nieustanna determinacja do osiągnięcia jak najwyższych celów. Życzę wszystkim nauczycielom, aby sprawowali wzorową opiekę nad dziećmi i aby dzieci
osiągały jak najlepsze wyniki w nauce. Wszystkim życzę wszystkiego co najlepsze w nowym roku szkolnym.
Uczniom przede wszystkim, żeby realizowali swoje pasje, marzenia, żeby szkoła była drugim domem, żeby się nie bali, żeby odważnie szli w świat. Natomiast dla nauczycieli spokoju, wiary w swoich uczniów i to, żeby w każdym dniu wzrastali w mądrości swojej takiej dla tych uczniów, byli cierpliwi, wyrozumiali, bo to jest potrzebne.
Ten rok będzie obfitował w zmiany dydaktyczne.
Każdy rok szkolny, który no, tak hucznie nazywamy nowym, niesie ze sobą różnego rodzaju zmiany. No, zwykle te zmiany są właśnie takie typowo albo dydaktyczne i to jest wyzwanie dla nauczycieli, albo takie organizacyjne. Myślę, że w tym roku doświadczymy pewnie jednych i drugich i które są o tyle ważne, że w jakiś sposób wpływają na to, co będzie się w szkołach działo. Myślę, że po naradach z dyrektorami, po przygotowaniu tego roku szkolnego jesteśmy już jakby na takim etapie, że możemy śmiało startować, co też i właśnie dzisiaj uczyniliśmy poprzez tę miejską inaugurację roku szkolnego, zarówno w zmiany, jak i pewnie w to, co w szkołach na co dzień już oswoiliśmy i co się w szkołach dzieje. Jak zwykle jest to dobra oferta edukacyjna miasta, a przede wszystkim przygotowana przez dyrektorów, przez nauczycieli. Myślę, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie poprzez udział w zajęciach chociażby różnego rodzaju pozalekcyjnych, także oferowanych przez instytucje, które ze szkołami współpracują i oczywiście szkoły i młodzież z tego korzystają.
Rozpoczęcie roku szkolnego było okazją do wręczenia tytułu nauczyciela mianowanego dla siedemnastu pedagogów. Wśród nich była Dominika Auguścik, nauczyciel przedszkola numer jeden w Dębicy.
Zdobyła pani tytuł y, nauczyciela mianowanego. Jak się pani do tego przygotowała?
To było wiele lat przygotowań, najpierw nauczyciel kontraktowy, później e, kilka lat pracy, teraz e, awans na stopień nauczyciela mianowanego, który trwał dwa lata. Dużo pracy, dużo e, imprez, wycieczek, dużo nauki też e, i znajomości prawa, no i na koniec egzamin, który zdawaliśmy w Urzędzie e, Miejskim.
No ale nie było chyba stresu.
Nie było, było bardzo przyjemnie, komisja bardzo, bardzo przyjemna, także teraz czekamy na dalsze ścieżki naszego awansu, czyli nauczyciela dyplomowanego.
Czy pani lubi swoją pracę nauczyciela?
Bardzo lubię, dzisiaj po, już jesteśmy po pierwszym dniu w przedszkolu, także było bardzo wesoło, dużo zabawy, dużo na razie zapoznawania się, ale bardzo lubimy swoją pracę. Najbardziej cieszy uśmiech dziecka i ta wdzięczność, to, że się zawsze z uśmiechem wchodzą do sali.
Uczniowie Szkoły Podstawowej numer pięć przygotowali piękną część artystyczną, w której nie zabrakło akcentów związanych z rocznicą wybuchu wojny światowej.
Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Brzeźnicy świętowała jubileusz stulecia swojego istnienia. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w kościele parafialnym w Brzeźnicy. Następnie odbył się przemarsz pocztów sztandarowych oraz zaproszonych gości na plac przed remizą Ochotniczej Straży Pożarnej. Tutaj miały miejsce oficjalne uroczystości, podczas których zostały wręczone odznaczenia i wyróżnienia.
Działalność strażaków, druhów, ochotników z O S P jest dla mnie osobiście bardzo ważna i, i ogólnie bardzo ważna społecznie. E, no, na każdym kroku doceniamy i dziękujemy za ich, e, służbę, bo tak de facto to jest służba, e, dla naszej, e, lokalnej społeczności, dla tych miejscowości, w których działają. Tutaj jesteśmy akurat w, w O S P Brzeźnica, która funkcjonuje w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, także służy nie tylko tutaj lokalnie, ale wyjeżdża również do takich, e, zgłoszeń, e, w całym powiecie i nie tylko, bo tutaj bliskość też autostrady powoduje, że, że panie i panowie druhny, e, i druhowie z tej jednostki pomagają i służą tutaj wszystkim potrzebującym i za to serdecznie chciałem im dzisiaj podziękować przy okazji tak pięknej rocznicy stu lat, bo to jest, tak jak mówiłem, pięć pokoleń, co najmniej pięć pokoleń tych, którzy budowali tę jednostkę i im należy się również szacunek i podziękowanie za to, że wychowali właśnie takich fajnych, fantastycznych następców i, e, ci następcy, którzy prowadzą tą jednostkę teraz, znów wychowują kolejne pokolenia młodzieżowych drużyn pożarniczych, będą mieć swoich następców i tak jak powiedziałem, serce rośnie, że, że będzie to kontynuowane i że jest kontynuowane i na takim wysokim poziomie i z taką radością i tak, e, pięknie i uroczyście jak dzisiaj.
Rozpiera mnie bardzo duża duma. Cieszy mnie liczba członków, liczba przybyłych druhów na tą uroczystość, bo tak jak było powiedziane na imprezie, nie sprzęt, nie pieniądze, tylko ludzie właśnie ratują, ratują innych, innych ludzi, że tak powiem. Więc to mnie bardzo cieszy. W tym roku jest, można powiedzieć, średnio, nie było jakichś większych anomalii pogodowych w naszym powiecie, więc około w tym momencie mamy około czterdziestu wyjazdów. W tamtym roku rok zamknęliśmy osiemdziesięcioma czterema wyjazdami.
Całość wydarzenia uświetniły oficjalne przemówienia, a także część muzyczna.
Bardzo się cieszymy, że w ogóle jest, zostaliśmy zaproszeni przez O S P Brzeźnica do tego, aby móc dzisiaj no, jakby uczestniczyć w tej uroczystości podczas, podczas mszy świętej, jak i również później tutaj podczas całego obrzędu, prawda, stulecia orkiestr-, O S P Brzeźnica. Także na pewno będziemy, jeśli tylko będziemy mieli takie zaproszenie, to jak najbardziej będziemy się starali pomagać i oczywiście w innych jednostkach również, jeśli oczywiście będą potrzebować.
Zadowolenia z otrzymanych nagród, odznaczeń i dyplomów nie ukrywały osoby wyróżnione.
Jestem zaskoczona, nie spodziewałam się tego wyróżnienia. Działam w tej jednostce szesnaście lat.
Jestem, że tak powiem, skarbnikiem drugą kadencję. Na co dzień także jestem strażakiem ratownikiem O S P Brzeźnica. Wyjeżdżam do akcji różnych, więc wiem, jak to wygląda. Zostawiamy, że tak powiem, swoje rodziny, prawda, dzieci. Jak jest alarm, lecimy na ten alarm, wyjeżdżamy, żeby, że tak powiem, pomóc bliźniemu, uratować i tak dalej. Nasze marzenia się, że tak powiem, spełniły, bo zaczynaliśmy od małego samochodu. Mamy teraz dwa duże samochody. Mamy krajowy system ratowniczo-gaśniczy, więc czego życzę, że tak powiem, no, kolejnego nowego samochodu do budowy garażu. <laughs> No i wytrwałości w dążeniu do celu, że tak powiem, na te kolejne lata i kolejnych stu lat.
W trakcie jubileuszu stulecia Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Brzeźnicy nie brakowało również okolicznościowych życzeń składanych na miejscu, a także za pośrednictwem kamery Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R.
Życzę im kolejnych pięknych jubileuszów, dobrego rozwoju, no i wsparcia ze strony zarówno samorządu, jak i ze strony państwa.
Ja druhom strażakom z O S P Brzeźnica przede wszystkim życzę wytrwałości, bo gdyby nie wytrwałość i ta chęć dążenia do lepszej sytuacji w O S P, to dzisiaj byśmy tutaj nie byli, bo tej straży mogłoby nie być. A wiemy, że te pięć pokoleń, o których wspominał wójt gminy Dębica Adam Pieniążek, to te pokolenia, te, które tę straż budowały. Pierwsze pokolenie tak naprawdę stworzyło fundamenty pod tę jednostkę, a kolejne pokolenia stopniowo ją budują i dzisiaj widzimy, że te sto lat, mijające sto lat dla tej jednostki, to czas, w którym nieustannie się rozwijają. Ja im życzę na następne lata również rozwoju i miejmy nadzieję, że spotkamy się na kolejnym jubileuszu studziesięciolecia i będziemy mogli podsumowywać te mijające dziesięć lat wtedy, że te nie były zmarn-, że to nie zmarnowany czas i kolejny etap w dalszym rozwoju jednostki po to, żeby przede wszystkim chronić mieszkańców Brzeźnicy, gminy Dębica i województwa podkarpackiego.
stu lat, żeby zawsze z każdej akcji wracali, że tak powiem, z podniesionym czołem, żeby wszystko było zgodnie z planem i cóż, no i wszystkiego dobrego, oby dalej, kolejnych jubileuszy.
Kolejnych stu lat właśnie takiej służby dla, dla nas wszystkich, uznania społeczeństwa dalszego, bo ono jest na wysokim poziomie i tego, żeby również mieli czas nie tylko na, na tą służbę, ale również na odpoczynek, integrację. I tak jak tutaj było e, też docenione, były żony tych wszystkich druhów, którzy służą, i mężowie również tych druhen, które, które służą, e, żeby były wyrozumiałe e, te panie i panowie dla tych swoich połówek, które muszą wyjeżdżać właśnie na akcje, na e, interwencje różnego rodzaju w ramach O S P.
Po części oficjalnej organizatorzy przygotowali liczne atrakcje zarówno dla dzieci, jak też dla osób dorosłych, a wieczorem odbyła się zabawa taneczna z zespołem Quattro.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Się z Państwem żegnam, życzę miłego popołudnia i zapraszam na kolejny magazyn miejski.